Witam Was, moi kochani, w ten piękny poniedziałek. Oczywiście dzisiaj kolejny raz podsumowanie FUT Champions, które zostało zakończone wczoraj. Mogę Wam zaspoilerować, że nagrody wreszcie oddały, to na pewno, więc warto oglądać do samego końca. No a już jutro powinna się pojawić paczka z ikoną maksymalny rating 90, więc dajcie mi oczywiście znać, co Wam fajnego siadło. Otwierałem kilka paczek u widzów i było naprawdę nieźle. Więc moi drodzy, klasycznie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film co codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Moi kochani Państwo, zanim przejdziemy do podsumowania tego FUT Champions, pora na kolejny kuponik z naszym kochanym Betcliciem. Wraca Liga Mistrzów, dzięki czemu możemy znowu oglądać fantastyczne spotkania, na przykład Juventus. Aczkolwiek wyjątkowo na kuponie Juventusu dzisiaj nie będzie, ponieważ dzisiaj stawiamy tylko mecze, które są jutro, czyli we wtorek. I klasycznie przypominam, że jest to reklama dla osób pełnoletnich. Jeśli jeszcze nie macie Betclica, chcielibyście zagrać, spróbować, to oczywiście link macie w opisie i w komentarzu. Przy rejestracji możecie użyć kodu ALVIN, a ja już Wam pokazuję, co skleiłem na dzisiaj. Zaczynamy po włosku, bo na sam początek AC Milan z handicapem -1 po kursie 1,55. No grają z najsłabszą drużyną w Lidze Mistrzów, więc wydaje mi się, że mimo że grają na wyjeździe, powinni te dwie brameczki przewagi mieć co najmniej. Następnie czysty Atletico Madryt po kursie 1,60 ze Spartą Praga. Tutaj tak samo, co prawda grają na wyjeździe, ale myślę, że Atletico powinno sobie poradzić. Dalej, w meczu Sportingu Lizboną z Arsenalem, Arsenal z podpórką po kursie 1,39. No ostatnio Sporting rozgromił Manchester City, ale ostatnio Manchester City nie jest w najlepszej formie, więc myślę, że Arsenal nie powinien popełnić tego samego błędu. Dalej lecimy sobie z Barceloną również z handicapem -1 po kursie 1,43 z Brest. Następnie powyżej 2,5 bramek w meczu Young Boys z Atalantą po kursie 1,51 i na sam koniec czysty Inter z RB Lipsk po kursie 1,42 i łączny kurs wynosi 10,57. Więc szanowni Państwo, kochani moi, to jest mój kupon na jutrzejszy wieczór Ligi Mistrzów. Oczywiście pamiętajcie, żeby stawiać z głową za niewysokie stawki. Absolutnie nie musicie się kierować tym, co ja postawiłem. No i naturalnie ciągle na Betclicu trwa oferta bez podatku, więc myślę, że warto zajrzeć. Pamiętajcie, że wszelkie linki macie w komentarzu i w opisie. Przy rejestracji kod ALVIN można użyć, więc już Was nie trzymam i zapraszam na podsumowanie. Witam wszystkich miłośników FUT. No jeśli chodzi o tę ewolucję, kurde, ciężki materiał. Ciężki materiał, no bo niby Thuram jest okej, ale on się wydaje dosyć dużym klockiem niestety, nie? Ale mimo wszystko, chora karta. No i Korea, proszę Państwa, no to jest konkretna karta, nie? To jest bardzo konkretna karta. Każdy mówi coś innego, nie? No ale ten Korea wygląda naprawdę kozacko, bo dostaje playstyle z plusem, więc chyba pójdziemy w stronę Korei na to wychodzi, bo jednak Korea z powershotem, z jakimkolwiek playstylem z plusem, to tak zwany baller. Więc to taka ekipa, mamy ojca Thurama, syna Thurama, jest pan Włodzimierz. Lecimy, witam wszystkich. Dobra, co my tu mamy? O, okay, dobra. Nawet nie będę udawał zdziwionego. Dopiero dziś fifkę kupiłeś? O, człowieku. Życzę wytrwałości w takim razie. Wodajk 1-0. A to będzie Włodzimierz Smolarek na 2-0.
Ale by siadło. No bo wiadomo, w grudniu wychodzi tam w listopadzie... Moment. Na czerwono. A na czerwono bramka 3-0, mamy Rage Quit. Czyli bilans 7-2. Elegancko. Zawodnik 7-5+. O, siema. Prawe skrzydło z Anglii. Czy to będzie pani Mead czy James? Chyba James to będzie. Tak mi się wydaje. Będzie pod ikonę. James. Ulepszenie podstawowej ikony maksymalnie 90. 4 składy, chłopie. 8, 5, 8, 6, 8, 8, 8, 7. Jak ja mam znaleźć kartę na 8, 7? Przepraszam bardzo. Co ja mam zrobić w tym wypadku? Czyli maksymalnie 90. Czy co, jakiś Hulit? Muszę jakąś listę zobaczyć. Vieira, Jairzinho. Trzeba będzie zbierać fodder na te paczki. Na pewno możemy sobie zrobić chyba torbę, bo będę raczej miał fodder. Jakaś paczka. Xabi Alonso w ogóle wyszedł swoją drogą. Przerzuciki. Wszystko 89 składów. 8, 8, 8, 7, 8, 6. Nie no, fajna karta. O. Bateryjka tego zawodnika. Ej, on byłby fajny do tego, on byłby fajny do Korei, ale go nie połączę za cholerę, bo ja gram 4, 1, 2, 1, 2. No nie jest słaba karta, 3 składy. 8, 2, czemu to jest Lenglet? A, takie buty. Jeszcze Lengleta dają za darmo. Nie wygląda to źle, ale to wygląda jakbyś tak, wiesz, sobie wziął jakieś chusteczki i tak je położył na karcie. 20 koła zapłacisz. Czy jest to opłacalne?
Nie.
Zestaw imienia najciekawszego meczu tego roku. 90, maksymalny rating 90. Spójrzmy. Oczywiście będzie, bo kto to będzie? SPO. Oj, chociaż... Zola... Chyba nie jest Zola. A może Del Piero?
A i będzie Del Piero!
Uuu, no nie, no proszę państwa. To jest chyba dosyć solidne W, mi się wydaje, ty, Alessandro Del Piero, kurczę pieczone. Ile on kosztuje? 700, 600 tysięcy monet. Piękna sprawa. 4 na 5, chłopie. Masz kartę do końcówki Toty. Tim Howard, o Jezu, Lucio Varan. O chłopie, Asy wymyślił defensywę tutaj. O shit, no to zagrałem w tej obronie. Oj, będzie bramka. O, nie będzie. O kurczę, powiem wam szczerze, chciałem uderzyć z pierwszej piłki, ale dobrze, że Hamsik przyjął, bo plany były uderzenia z pierwszej piłki. Nice, nice. No nie warto grać na tak zwanych nerwach. Wow, a Billy z power shotem? Ale Alisson, co to było?
Co ty robisz?
Może to jest właśnie klub dla niego. Się okaże, że to z Napoli. Thuram. Okej. Super. Żaden z tych zawodników, który uderzył powershota, nie ma powershota z plusem. Jakby... Włodzimierz, ale... Ładnie.
No ale nacisnąłem strzał i czemu on nie uderza? Włodek. Okej, zagrajmy kolejny mecz, szkoda nerwów. Co my tu ma? Okej, dobra. Ronaldinho, co to za skład? Przepraszam. Ładnie zagrał. I na krótki słupek. Kurde. Oj, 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 panie Korea, dobrze, dobrze, wracamy. Jaki mecz Jezus Maria. Dobra, Paweł przed Hamsikiem, już nie ma co. No i proszę bardzo, no po co się starać, jakieś akcje robić? Strzelasz Hamsikiem, Power shotem na zielono i do spania. Oś. Korea. Ach, 3-2, nawet nie musiałem na zielono uderzyć. Dobra, utrzymamy ten wynik, bo mecz jest fatalny. O, shit. Alisson. Jezu, jaka interwencja bez rąk, nice. Wyjazd! I mamy 8 zwycięstw, proszę państwa, klasa.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Wyślę typową wiadomość starego. Znowu Howard, Saliba, Lacroix. Gość zrobił Lacroix, który ma styl do biegania. I Marek. Ha, ha, ha! Już powinno być 1-0. Conceição. I ale... Ładny gol, ale byłem pewien, że to jest Marek i chciałem z lewej nogi uderzyć. Ładnie. Cyk. Marek Hamsik. 2-0, bardzo ładna akcja. I mamy Rage Quit, czyli mamy winów 9. Nice. Party back, proszę państwa. Czy nas zaskoczy? To jest zawodnik Ligi Europy, SPD z Hiszpanii, La Liga, SPD Hiszpania, Matka Boska, nie mam zielonego pojęcia, kto to może być. Real Sociedad. O mój Boże, Zubimendi. Jedziemy, jedziemy. Oczywiście znowu nie zobaczę składu, ponieważ wymagam za dużo od tej gry. Aż tak źle nie jest. Oj, to nie jest spalone. Karny. No, jak myślałem, że może jakiś karny jeszcze, niestety. O! Za bardzo chciałem. O! Wylew, wylew, wylew. I Smolarek. Zaraz się zżygam. Co tu się dzieje? Dobra, strzelmy tego power shota, bo już mi się nie chce nic robić w tym meczu. Boże. 1-0. Jezu, Tio. Będzie mi przykro, jak to będzie gol. No i będzie mi przykro. No kurde. I wypuszczamy Malena. Piękna piłka. I teraz konterka. Malen. Malen, który ma fałsze, ale czemu z prawej nogi? On jest prawonożny. Nieważne.
Marek Hamsik, Van Dijk, jesteś świetnym obrońcą. Na szczęście Conceição również w dobrym miejscu. Mamy remis. Piękna akcja i nie rób kick-offa, bo ja to wszystko widzę, naprawdę. Nie warto, nie warto robić kick-offów. O Jezus, ale ten Thuram teraz nie pilnował tej linii, nie. <laughs> Nie, przestań. Dobrze, Van Dijk, nie, proszę. Jest, nie trafił. O, zajebiście, bo ja sobie tutaj pobiegnę i uderzę Van Dijkiem z główki. A, dobij. Kepren, dobrze. Dobra, nie może strzelić bramki, bo jak on strzeli bramkę, to się nic nie stanie, bo na szczęście mecz trwa 90 minut i możemy strzelić więcej, więc nie ma problemu. A, dobra. Marek Hamsik. 4-3. Tu dobrze, 10-3. Dobra, mecz o 11 winów, jest potencjał dzisiaj. Mike Maignan, Tomori Saliba, Thuram. Aj, mocna ekipa. Czuję, że jest potencjał w tym meczu, ale Varane uzna, że ma wyle... Oj, ładnie porobił, ale świetnie Varane w środku. Wyjazd. Faul, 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 faul. Ale nie chcę faulu, gramy dalej. Marek Hamsik, tam nie trzeba power shotów ładować. O, nie, nie, nie. <laughs> Dobrze, Alisson. Kurde, bele mole. A, i różnego nie będzie, szkoda. O, shit, odbitka będzie gol. Ładna bramka. Ale jest głupia odbitka obrony, jakoś tutaj nic nie mogłem zrobić w tej sytuacji nawet. O shit, to jest 2-2. Ja pierdzielę, ty, no przecież... A, czemu tak się stało? Kolego? Nie, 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 nie. O, nie! Proszę, nie, nie. Jezus Maria, <laughs> nienawidzę tego. Dobra, spokojnie. Kurwa, w środek bramki, debilu, po długim. Po co w środek bramki miałbyś strzelać? No zastanów się, no. Ja pierdzielę. O, bo... Nie. Nie. Proszę.
O, matko boska, dramat. No ale jeszcze jest szansa na 11, ale... Oj, do wygrania był ten mecz. Do wygrania był ten mecz, na spokojnie. Dudek na bramce, Saliba Kompany, Abili Stanway, Marta, Jesus, Musiala, Traoré. Oj, oj, oj. Virgil! 1-0, pięknie, dobrze, dobrze, a teraz spokojnie, bo poprzedni mecz też wygrywałem. To nie jest żaden wyznacznik, absolutnie żaden wyznacznik. Gra się, aż będzie skończony mecz. Spalony, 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 spalony!
Otóż nie.
O matko, nice. I to jest bramka 3-1. No gość jest zajebisty, jakby no ta pierwsza bramka była tak naprawdę z przypadku, bo strzeliłem porożnym Van Dijkiem, no to nie jest nic szczególnego, ale gość po prostu potrafi grać. Ale nie jestem jakoś mega zły, bo gość naprawdę umie grać. Gorzej jakbym przegrał z kimś, to jest ode mnie ewidentnie gorszy, ale tutaj czuję, że to trochę jest różnica. O matko, jak on mnie robi, nie, to jest przerażające. Nie no, GG. Gość był lepszy, jakoś nawet mi się nie chce kogoś kończyć, bo nie ma co. No niestety, szkoda, ale najbardziej mi szkoda tego poprzedniego meczu. No z 2-0, 3-2. Dramat, no ale chociaż te 10 minut. Grałem z tobą styki, Jezus chłopie, jaki masz bilans, bo aż mi przykro było, jak ja byłem robiony w tym meczu. Masz bilans 13-1? Ja miałem 10-4! Czemu <laughs> mnie połączyło z tobą? Dlaczego? O, otwieramy informy. Nie ma walkoutu, ja się nie spodziewałem żadnego walkoutu z tej paczki. Taremi, on ma informa, patrzcie państwo. Drugi inform. A może walkout? Tak z nienacka? Niestety nie. Chacon. Najpierw wymienne. Zobaczmy, czy coś zarobimy z tego. Może jakiś FC Pro. Mamy walkout. Orane Little. Madison, Akanji, Konate. Pod ewolucję będzie fantastycznie. 20 razy 81 plus. FC Pro. Nie. Nie ma walkoutu, jakby pewnie, po prostu naplujcie mi w mordę w tym momencie. Wymienne 8-7, please, FC Pro. Jest! Możemy zarobić dużo pieniędzy. Możemy, ale nie wiem, czy może... PS Anglii? 30 koła, no, ale jak już widzę, że jest FC Pro z paczki 8.7+, wymienny. Lecimy z Hero. Ostatnio nie robiłem ruletki, więc możemy zrobić dzisiaj. Mamy czas. Chyba najpierw duplikaty sprawdzę, no, żeby nie robić bezsensownej ruletki. WBS. Dobra, to nie jest duplikat, to jest już duży plus. Mamy nową kartę w klubie, okej. Meksyk chyba na początek trzeba, nie? Klasycznie. Zepsujmy sobie humor po raz kolejny. To nie jest Campos. Anglia ma chyba same gówniane karty oprócz Kola. Ale nie ma Anglii, okej. Jest Ox, którego trafiliśmy, więc jest dobrze. A, Arabia Saudyjska. Al-Jaber wróci? To nie jest Al-Jaber, to też nie jest Alovera. Rize, czy powtórzymy tak zwany PLKD incydent?
Nie ma? Okej, okej. No Włochy zostawiam na później, Włochy mają same zajebiste karty. Finlandia. To nie może być Finlandia, bo mam już Litmanena, ale tak dla spokoju sprawdzę. No Litmanena już mam, to nie będzie Litmanen, bo już go trafiłem ostatnio z Hero, więc spokojnie. Ty bez kitu, Belgia, Belgia, Eden Hazard, Eden Hazard, robimy to. Ja wiem, co będzie, to będzie Słowacja. To będzie Hamsik, oczywiście to jest Hamsik. Nie, okej, dobrze. Polska. No Smolarek to nie będzie, ewentualnie Dudek, ale to nie będzie Dudek. Ture. Jaja. Ajajaj. Holandia, Snyder, robimy to. Nie wiem jak, ale to robimy. Snyder. A Jezus, ale ta Brazylia jeszcze nie była, ty. Niemcy, Woller. Ja pierdzielę, ej, ale Anglia była. Ja pierdzielę, ej, powoli się robią dymy. Francja. Matuidi! Kurde! Ja już mam Thurama. Jaj, no to jest niby W, ale ja muszę chyba formację zmienić. Ile kosztuje Matuidi? Kurde, zajebisty jest ten Matuidi, czekaj. Matuidi 300 tysięcy kosztuje, kurcze pieczone, ty, ja muszę formację zmienić. Ale zajebiście, żeby nie było, ja się zajebiście cieszę. Jest koks, jest git, bo 300 tysięcy do składu Juve. Nice. Dobrze, proszę państwa.
I proszę Państwa, bilans 10-5. I znowu było blisko tych 11, no ale niestety czasami odnoszę wrażenie, że brakuje psychy po prostu, bo naprawdę ten mecz przedostatni był do ugrania. Głowa nie dojechała prawdopodobnie, więc myślę, że w przyszłym tygodniu po ewolucjach, po paczce z ikoną będzie lepiej, bo oprócz tego, że znowu będziemy grali FUT Champions, to nagrody zostały zmienione, więc pokażę wam to na jutrzejszym odcinku, ponieważ już dzisiaj nie ma co, tak na szybko. Jutro sobie to wszystko sprawdzimy, więc widzimy się właśnie jutro na paczce z ikoną. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.